Pakujemy się do samochodu?
Tak.
Pakujemy się do samochodu?
Tak!
To taki jogging w deszczu w drodze do Chorwacji.
Oliwka teraz będzie jechać na tyrolce. Mama pomaga wsiąść i jedziemy.
I tak wygląda punkt szybkich testów na lotnisku w Katowicach.
Kinia. Jesteśmy prawie w Chorwacji. Tam za tymi bramkami będzie Chorwacja.
Co? Tata!
Witam Was na naszej pierwszej wycieczce dłuższej przyczepą. To znaczy jedziemy na długi wyjazd do Chorwacji. Jest już późno. Naszym oczywistym elementem wycieczki <laughs> jest deszcz. Słuchajcie, zaczyna padać w momencie, kiedy wyjeżdżamy. Ponieważ mamy kierowcę, a tym kierowcą jest Dorota. Ja zamieniam się w narratora i będę ją asekurował podczas wyjeżdżania z naszej ulicy. O, ruszamy. Szczęśliwie jak przejdą lusterka, to i przejdzie budka. W końcu mam możliwość nagrać naszą przyczepę z zewnątrz, kiedy jedzie. Głupie uczucie, powiem szczerze. To jest dobre miejsce, żeby pokazać naszego misia Krzysia. Jedzie z nami.
Popraw lewe lusterko, bardziej do samochodu.
I tu w locie podbiega po prostu operator lusterek bardziej do samochodu. To taki jogging w deszczu w drodze do Chorwacji. To tak, żeby było przyjemniej wyjeżdżać z Polski. To na wyjazd będę, kurde, zaraz cały mokry. Normalnie nie wiecie, co się dzieje, ale po prostu pada! Normalnie pada. To jest chyba czas, żeby jednak zmienić miejsce i wskoczyć. Uwaga, wskakujemy. Kinia, zamykaj. Witam serdecznie
W pokładzie 20 ruszamy.
na pokładzie Air Force One. Czy ktoś mnie widzi? Ciemność.
Nie.
Jestem tu?
Tata pada!
Tata, pada!
Tata pada, normalnie tu nie mam miejsca na nogi. Mama będziesz miała dopiero. Kurczę, nie widać mnie tu w ogóle. Jaka lipa. O, Kinia. Więc zapraszamy na naszą podróż do Chorwacji. Już wiecie, że jedziemy do Chorwacji. Dojedziemy za 2 dni albo 3, zobaczymy. Nieważne, jedziemy z naszą przyczepą, w związku z czym mamy nocleg ze sobą. Co się będzie działo mama po drodze, to musisz trochę jednak zwalniać na śpiących. Mamy tutaj wspaniałą, malutką dziewczynkę jeszcze. Ledwo co ci widać, pokaż się bardziej do światełka.
Ale nam zdjęcia robią.
Robią nam zdjęcia przed samochodem. Fajnie, co? Dzień dobry w naszym drugim dniu wycieczki. Jesteśmy na noclegu przy placu zabaw. Myślę, że jeszcze zdążę wam pokazać. Ale jeszcze ujęcia, kiedy ja jestem ubrany, a Kinia i Dorotka jeszcze śpią. Jeszcze chyba na naszym filmie nie było. Także tak to wygląda z samego rana. W sumie rozłożenie jest o takie. W zasadzie nic nie widać, nie? Ale tu mamy małego śpiocha.
Jocha numer 1.
Śpioch numer 1. Dla zainteresowanych mimo wszystko jest 7:30. Ale ten nasz najmniejszy krasnoludek, ten krasnoludek wstał o godzinie 6 rano. Ojejku, ludziki opanowały kamerę. I co teraz będzie? <laughs> Co będzie? Chyba zrobimy jakieś śniadanie. A potem mam nadzieję, że to słońce, które świeci za oknem. O, tam świeci sobie słoneczko. Wysuszy. <laughs> Takie ciekawe dosyć miejsce, znalezione bardzo na szybko podczas jazdy. W okolicach Katowic jest to wieś Woźniki. Nie wiem, zbieg okoliczności. Niech jeszcze tak będzie. Pozostawię to w fazie domysłów, dlaczego wylądowaliśmy w gminie Woźniki. Dzisiaj w planie mamy zrobienie sobie testu po to, żeby na spokojnie za 48 godzin wjechać do Chorwacji. No i oczywiście, żeby wjechać w razie czego, jakby komuś się tam coś pozmieniało, do Czech i do Austrii. Także tymczasem robimy śniadanie.
Idziemy na plac zabaw. Oliwia chce być pierwsza.
Ja chcę tu.
Jedna zjeżdżalnia wytarta, to trzeba iść na inną, żeby ją wytrzeć, nie? A Kuku, gdzie jesteś? Którą chcesz zjeżdżać? Którą?
Tam.
Najbardziej mokrą oczywiście, nie? Tak, chybaku? Aha, trzeba wytrzeć.
Oliwka teraz będzie jechać na tyrolce. Mama pomaga wsiąść?
Tak.
I jedziemy.
To jedziemy.
Tak, Oliwka, potem ty.
Powiem wam, że Krychu super miejscówkę znalazł. Dziewczyny mają tyrolkę, plac zabaw. I co, są tu też ławeczki, jakieś tam dalej chyba miejsce jest na ognisko. Siłownia plenerowa. Niedaleko jest Dino.
Powiedz mama, że miejscówka z tyrolką jest najlepsza.
Kinia mówi, że miejscówka z tyrolką jest najlepsza, pewnie ją było słychać. Tutaj obok mamy jeszcze jakieś takie stare stajnie. Zaraz, może tam zaraz wejdziemy. Mamy alternatywę na bajki.
Nie ten to. Motylek!
Co ty, Oliwcia, masz? Taką fajną tablicę i takie magnesy i możemy układać różne tutaj. Mamy tutaj książeczkę z podpowiedziami. Co my tu możemy?
O, udało się.
Możemy też pisakiem malować, ale jeszcze nie pokazywaliśmy. Na razie Oliwka układa. A Kinia dostała
Łamigłówki.
całą grubą książkę łamigłówek.
I różne takie rzeczy. Udało mi się zrobić motylka teraz. Buty.
A Oliwka znalazła buty dla kogoś.
<gasps> Słonik!
Kinia będzie miała słonika. A my zjeżdżamy z przyczepą na lotnisko.
To się nadaje fajnie do akurat odcinka. Będziemy robić test. Zaparkowaliśmy przyczepą. Zaparkowaliśmy samochodem.
O. I tak wygląda punkt szybkich testów na lotnisku w Katowicach. Wjeżdżamy tutaj przez szlaban. 30 minut jest za darmo. Płacimy kartą. O, płatność kartą płatniczą, płatność online, wszystko co chcecie. Na damian.pl. 170 zł będzie nas kosztował ten test. Wynik w przeciągu 15 minut wraz ze świadectwem, z tym zaświadczeniem po angielsku. Także działamy i do zobaczenia, bo mamy 18% baterii, trzeba naładować baterię. Dobra, testy mamy negatywne, możemy się zapinać z powrotem i ruszać. Stanęliśmy na ostatniej stacji BP w Polsce w kierunku Czech. I zjedliśmy sobie obiadek. Dzieci się pobawiły na placu zabaw. Pokażę wam plac zabaw. Myślę, że fajne miejsce, żeby na chwilę przystanąć. Jest huśtaweczka, jest mały pająk. Są ławeczki, można sobie coś tutaj zjeść. Zresztą po drodze okazało się, że trzeba by było jedną z butli jednak wymienić.
Mira, nein, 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 du musst nicht rausgehen.
Jechaliśmy na oparach.
Einen Moment, du gehst du hin. Mami, kau
A żeby mieć zapas na ten wyjazd dwóch butli, to szukaliśmy BP, która by miała butlę nano. I tak się skończyło, że musieliśmy zjechać z autostrady, zawrócić.
Ja, Sula, ich hab gesagt nein, okay?
Udaliśmy się do Jastrzębia Zdroju, tam na stacji BP pani przez telefon obiecywała, że mają butlę nano. Co się okazało, nie było. W związku z czym wymieniliśmy butlę nano na tak zwanego Dom X-Lite, czyli zamiast 8 kg propanu jest 10.
Ja, Mami kommt gleich und wir gehen.
Niestety jeszcze dodatkowo kaucję American Gas podniósł do 350 zł.
Hast du Lulu gemacht?
Także dostałem zwrot z naszej nano 200.
Komm ich an. Du auch, oder, Thiago?
Musiałem jeszcze kaucji dopłacić 150, a sama butla kosztowała 79 zł.
Hast du keine Lulu gemacht? Ey, du sagst mir nicht Wahrheit.
Także
Du hast Lulu gemacht Papier gesehen.
szczęśliwie na tej stacji diesel kosztował 5,36, także zatankowaliśmy znowu do pełna, aby jak najdalej móc wjechać sobie w Austrię, przejechać spokojnie Czechy, nie płacić w ich walutach. Znaczy Austrię to żeśmy planowali płacić w euro, więc mamy. Ale nie musimy się tak, można powiedzieć, stresować tankowaniami. Mamy cały bak, można jechać. Gorzej, bo już jest prawie 15, a my jesteśmy jeszcze w Polsce. Także mam nadzieję, że niedługo się stąd zbierzemy i będziemy mogli jechać dalej, bo przed nami mimo wszystko dzisiaj jest do przejechania Czechy. No i fajnie by było, jakbyśmy dojechali prawie do Grazu. To by było rewelacyjne. Zobaczymy, jak nam będzie szła droga, jak dzieciaki będą zmęczone.
I jaka będzie godzina, ile robót drogowych będzie po drodze, czy będą korki, czy nie. Szczęśliwie jeszcze taka drobna sugestia, może to później jeszcze powiem, jak będę się powtarzał. W Czechach obecnie można już wykupywać drogą elektroniczną winiety, w związku z czym kupiliśmy sobie miesięczną winietę przez internet. Przy okazji wykupiliśmy 2 razy 10-dniowe winiety na Austrię. I w tym momencie nie musimy nigdzie szukać, kupować, naklejać, nic. Dopiero Słowenia i Chorwacja czeka nas na opłatach winietowych. Także zaraz się zbieramy i jedziemy. Myślę, że będzie jakiś mały przerywnik na granicy czesko-austriackiej, także zobaczycie się z nami później. Pa!
Cześć, Oliwcia! Po 550 kilometrach zrobionych dopiero włączyliśmy bajki, także jest moc. Dojeżdżamy do Mikulowa, czyli granicy czesko-austriackiej. Ten pan dzisiaj cały czas prowadzi. <laughs> Jak się prowadzi?
W Czechach się bardzo dobrze prowadzi.
No były tam malutkie roboty drogowe, ale to nie to samo.
Sumarycznie dużo lepiej niż po Polsce.
Zawsze w to miejsce przyjeżdżaliśmy nocą i powiem wam, że za dnia całkiem ładnie to wygląda.
Nocą.
Oliwce oczkę łzawią od oglądania. Oliwka ogląda Koci Domek Gabi, a Kinia ogląda, proszę państwa, Shreka. Kinia, jak ci się podoba Shrek?
To ja, cześć. <laughs> Jestem nieogolony, więc widać, że czas mija. Myślę, że się ogolę jutro albo dzisiaj wieczorem. W każdym razie jesteśmy za Wiedniem. Spaliśmy sobie na stacji OMV. To jest chyba Oldtimer?
Nie, przy McDonaldzie.
Nie, to nie jest Oldtimer. McDonald's. McDonald's otwarty całą dobę. Miejscówka w miarę przyzwoita. Bardzo słychać autostradę. Dla dzieci to jest idealny szum na zaśnięcie.
Ale spało się dobrze.
Było całkiem przyjemnie, ciepło, a nawet czasem chyba za ciepło. Zjedliśmy sobie śniadanko. Zapakowaliśmy naszą torbę z jedzeniem podróżnym w trakcie jazdy.
Mamy picie o herbatkę.
Pogoda
Żyletka.
Podacie oliwki pupu?
zapowiada się dzisiaj ciepła.
I wygląda na to, że jest godzina 9, w związku z czym
Czas ruszać.
myślę, że dzisiaj wieczorem już się będziemy meldować w Chorwacji. Także ruszamy w drogę, pewnie jakieś parę przystanków będzie na jakieś wyprostowanie kolan, pooglądanie gór, bo czeka nas teraz dosyć kręta, mimo wszystko autostradowa droga. Jedziemy. Witam Was z granicy pomiędzy Austrią a Słowenią. Właśnie żeśmy kupili winietkę miesięczną za 30 euro, bo tygodniowa kosztuje 15. Właśnie się tylko skupię, ile mogę jechać na godzinę. 110 na SC, 130 na autostradzie, ale wiadomo, z przyczepą to raczej trochę mniej. Winietę kupiliśmy wyjeżdżając z takiej tańszej stacji benzynowej, ale dalej za tą tańszą była jeszcze tańsza, więc ogólnie rzecz biorąc, zatankowani jedziemy już do Chorwacji. Teraz przejedziemy sobie pod autostradą. Dziewczynki dostały
Lizaczki.
lizaczki, żeby humorki się poprawiły.
No. A ta panienka tutaj mocno marudzi, bo jeszcze nie spała. Nawet w czapce jedzie. Masz dobrego lizaka? Tak? Zadowolona? Ale fajnie, tato. To był dobry pomysł.
Hotel kasyno, jaki ładny.
Patrz. Ja mniam, mniam. Dobry.
Camper stop w prawo, słuchajcie, tam gdzieś jest, w tym kasynie.
Mniam, mniam.
Nie będę się zatrzymywał.
To jeszcze raz, ty chcesz spać, chcesz niam niam i co jeszcze chcesz?
Lele.
A lelem, no to masz. Masz lizaka, pójdziesz spać, jak się wyśpisz, będzie przystanek na obiad.
Nie. Ja cię to nie na to.
Wszyscy zrozumieli?
Tak.
To prosimy o tłumaczenie.
Nie. Blue. A potem będzie plum.
Będzie plum, czyli dojedziemy na miejsce. Pod warunkiem, że będziemy jechać, a nie co chwilę się zatrzymywać, Oliwcia. Jesteśmy na końcówce Słowenii, przepraszam. <laughs> Zostało nam 86 km. I co?
Taką drogą.
I jedziemy taką drogą. Przed chwilą były niezłe zakręty i widoki.
Teraz są zakręty, jeszcze nie ma widoków.
I mnóstwo przyczep mijamy. Wszyscy wracają. Aczkolwiek w naszym kierunku też coś jedzie. Ale oni wracają z wakacji, a my dopiero na nie jedziemy. 1,5 kilometra w dół. Nie, przepraszam, 1,5 kilometra mógł przepaści w dół. Dojechaliśmy do granicy. Jakoś tak całkiem szybko.
Po prostu.
Kinia. Jesteśmy prawie w Chorwacji. Tam za tymi bramkami będzie Chorwacja. Ciszej.
Zdejmij słuchawki, jak zaczynasz mówić.
Jak mówisz, to zdaj mi słuchawki. Hmm? Kochanie, wyjmowałeś paszporty?
Wyjąłem je z takiej małej torebki i kiedy pan zobaczył, że mam je w rękach, kiwnął głową i tyle.
<laughs> To jedź dalej, panie.
I tyle.
Tyle.
Zobaczymy, jak strona chorwacka się zachowuje.
Tu nikogo nie ma.
Uwaga.
Tu jedziesz. Po prostu.
Tu witamy się z Chorwatami. Dzień dobry.
<laughs> Gdzieś jesteście?
Pa!
<laughs>
Wsadźcie sobie te obostrzenia wiadomo gdzie. I po co to robić ludziom kiełbie wełbie?
6% w dół czy do góry? Jak ten znak trzeba było rozumieć?
W górę. 1397 metrów ma ten most.
Jakie pola są. Ale to są chyba takie trochę zalewowe, czy nie? Nie.
Nie wyglądają.
Tu jest woda gdzieś. Na końcu. 65 kun. 8,79 euro. No to jesteśmy.
1292 kilometry.
Camping BiVillage. Proszę pani, jesteśmy na miejscu.
Recepcja. Może gdzieś tu się można... No to jesteśmy. Krzychu poszedł do recepcji. Mam nadzieję, że na tą jedną noc, co jesteśmy wcześniej, znajdzie się jakieś miejsce. Gdziekolwiek. A potem mamy parcelę już zarezerwowaną. Był problem trochę, żeby stanąć przed campingiem.
Równą godzinę.
Bo parking był, ale tylko dla osobówek. W sumie pojechaliśmy kawałek pod prąd i się zatrzymaliśmy pod płotem. A Oliwka widzi małpiga i by chciała tam. Już wam pokażę, to znaczy tam. O, tutaj.
To jest siatka, właśnie widzę, że bez linki.
Fajne, bo to jest taka siatka.
Że ten mogłabym z nią wejść. Jakby się dało.
Ja nie wiem, czy ty, kochanie, nie jesteś jeszcze za malutka na to, ale zobaczymy.
To już się melduje.
No tata pokazuje. Nie ma na szczęście dużej kolejki.
O nie, nie ma tęta. Tu jest ten.
Nie, tędy nie można przejść, kochanie. Musimy dostać takie specjalne pozwolenie, żeby tutaj wejść, wiesz, kochanie? Na razie musimy poczekać. Wjeżdżamy! Udało się na jedną nockę dostać parcelę 32, mamy 59, także 4 parcele dalej. Ekstra.
Nie dotykaj, bo zrobię au au. Zobacz, tu, tu, tu. Lepiej zejdź. Ha, korzysta z pomocy, tata.
No.
Coś widać? Widać. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale pomagają tacie wyjechać. Tata!
Więc tak, po jakiejś godzinie <laughs> od rejestracji znaleźliśmy się na naszym miejscu. Co tam, Oliwcie? Więc tak. Nasza miejscówka jest tutaj. Kiniuś, zabierz paluszka. Na jedną nockę mieliśmy mieć miejscówkę tutaj. Zdążyliśmy się w nią prawie wstawić przy pomocy dwóch miłych sąsiadów. Po czym zobaczyliśmy, że nasza miejscówka, która miała się zwolnić jutro, właśnie się zwalniała. Znaczy poszliśmy, tak nam się wydawało i poszliśmy się zapytać, znaczy Krzychu poszedł. I okazało się, że oni wyjeżdżają dziś wieczorem. I właśnie się w nią wpakowaliśmy.
Juhu!
A mamy tutaj duże pole.
Ja chcę
Tam mamy morze.
tam.
Przy naszej parceli jest piękny krzaczor. Jak ona się nazywała? O. A ta panienka normalnie biega, już jest cała mokra, spocona. Widzicie, jakie fajne światełka są na tej alejce? Także o. Tak sobie stanęliśmy. Jest trochę krzywo, wjechaliśmy na dwie deseczki. Wciąż nie mamy jeszcze najazdów. Musimy zakupić.
Są te bialutkie.
Ale kochanie, to nie są najazdy, to są tylko takie, żeby ci się koło nie zsuwało. No i Kinia ciągnie na plażę. Zaraz z wami pójdę na plażę, moment.
Ale ja